Duże wyzwanie, bo to nie tylko zawodnicy, to trenerzy, to całe zaplecze. Spodziewamy się znacznie powyżej 1000 w tej pierwszej części, czyli Mistrzostw Europy, a w tej drugiej już pływania w ramach z projektu Masters będzie pewno około 2000. Organizacyjnie, logistycznie to jest wyzwanie, ale dajemy sobie z tym radę. Przypomnę, że w Lublinie, na arenie Lublin mieliśmy już Mistrzostwa Europy w piłce nożnej do lat 21, były Mistrzostwa Świata również w piłce nożnej do lat 20, więc mamy tu doświadczenie również w organizowaniu takich imprez. Pamiętajmy również, że miasto żyje tym wydarzeniem sportowym również i w inny sposób. Pełno zawodników, turystów, towarzyszących im osób zamienia się na ich obecność w naszych instytucjach kultury, w restauracjach, pubach i sklepach. To jest ta korzyść ekonomiczna miasta. Natomiast ważne jest, że wydarzenia sportowe promują Lublin i to świetnie praktycznie w całej Europie, bo przekaz będzie szedł do wszystkich państw europejskich z tych zawodów. Wszyscy będą oglądali naszą piękną pływalnię, czy mówimy o Aqua Lublin w basenie olimpijskim, ale też przy okazji firmy będą promujące nasze miasto. W pewnej części tak, tutaj te techniczne wytyczne Europejskiej Federacji będą spełnione. Tu Polski Związek Pływacki bierze na siebie spełnienie tych wymagań, a my ich realizację. No jednym z takich po naszej stronie będzie zapewnienie możliwości wysyłania sygnałów, czyli inaczej mówiąc agregaty prądotwórcze będą musiały być ustawione na wypadek, gdyby były kłopoty z dostarczaniem prądu przez naszą firmę energetyczną. To są standardowe działania, jesteśmy do tego przygotowani, ale większe wymagania jakby są tu po stronie Polskiego Związku Pływackiego. Tak przygotowani jesteśmy do promocji i Lublina, i regionu. Będziemy starali się w jak największym stopniu zakotwiczyć Lublin w pamięci tych, którzy tutaj przyjeżdżają, ale również widzów tych wydarzeń sportowych. Pamiętajmy, że te połączenia lotnicze, które mamy, w tym codzienne z Londynem chociażby, i tak spowodowały zwiększoną liczbę turystów zagranicznych. My uważamy, że ten rok będzie dla nas rokiem rekordowym, ale też patrzymy na to z punktu widzenia tej oferty, którą przygotowujemy już pod potrzeby tych turystów. Mówimy o ofercie kulturalnej, ofercie do spędzania czasu przez całe rodziny, więc jakby promocja Akwy Lublin czy promocja naszych obiektów sportowych ma tutaj też sens, bo wielu rodzin, jeśli przyjeżdża na te kilka dni, to chce korzystać z obiektów sportowych. Będziemy im to umożliwiać.